Bayern pokonał wczoraj jeden do zera u siebie P S G w Lidze Mistrzów. No i czy to jest moment, w którym Luis Enrique już <laughs> naprawdę powinien obawiać się o swoją posadę? Wydaje mi się, że znając historię tego, co dzieje się na Parku Książąt, jeżeli chodzi o ogólnie pojęte kadry, to jest to uzasadniony wniosek. Jesteśmy bowiem przed drugim dniem kolejki Ligi Mistrzów, a Paryż jest w tym momencie na dwudziestym szóstym miejscu, czyli poza fazą pucharową, nawet tą bardziej rozbudowaną, tą powiedzmy barażową. A to wszystko po meczu z Bayernem, który uznać należy za mało inspirujący, bo nawet jeżeli były momenty, w których ekipa z Monachium mogła stracić prowadzenie, to jednak generalnie wydaje mi się, że podopieczni Kompany'ego odnieśli zasłużoną wiktorię. Bo Bayern nie jest w jakiejś wybitnej formie, nie zagrał nie wiadomo czego, ale przez większość czasu dominował to spotkanie i wyglądał jak drużyna, która jest po prostu lepiej poukładana, lepiej wie, co chce robić i jasne, było sporo grania przez Neuera, ale to nie jest w wykonaniu Bawarczyków przecież jakakolwiek nowość. Zwłaszcza że to przez większość czasu działało. Na pewno bardzo mocno w Monachium zwraca uwagę temat prawego obrońcy, no bo znakomite zawody rozgrywał Laimer na tej pozycji, który jak wiemy jest też pomocnikiem przede wszystkim, czyli znowu kazus Jozuy Kimmicha i no, Laimer był jednym z lepszych zawodników na boisku, znowu też było go też sporo całkiem w pomocy, chociaż głównie po tej prawej stronie hasał i to myślę, że dla takiego kibica, który niezbyt regularnie Bayern ogląda, czyli dla mnie, na przykład Laimer, który jak tylko go oglądam, to wygląda dobrze, ale no tutaj był takim wygranym tego spotkania z mojego punktu widzenia. Zresztą w ubiegłym sezonie w spotkaniach z Realem Laimer też był jednym z lepszych piłkarzy Bayernu. Myślę, że to jeden z takich bardziej hmm, niedocenianych, cichych bohaterów tej ekipy. Ktoś naprawdę dla ekipy z Monachium nieoceniony. Pomimo tego, że Bayern raczej spokojnie ten mecz wygrał, no to jednak swoje trzy punkty zawdzięcza głównie temu, że Safonow, który akurat strzegł bramki Paryża, nie zachował się zbyt pewnie przy rzucie rożnym, no i Kim był w stanie piłkę z najbliższej odległości głową zapakować do siatki. No i Paryż tak naprawdę mógł też sporo więcej bramek stracić, bo Safonow też potem się wykazał tym, że no jest tam jakimś w miarę sensownym bramkarzem, zwłaszcza Musiala może mieć do siebie pretensje, że dał się golkiperowi P S G zatrzymać. Ale z przodu P S G było chaotyczne. Dembele Już zawsze pozostanie piłkarzem czysto boiskowo głupim, którego nie da się, nie dało się będzie inaczej oceniać. To jestem przekonany, że to już jest taka łatka, na którą ciężko zapracował sobie i której się już nigdy nie pozbędzie, bo o ile można mieć jakieś tam wątpliwości co do tego, czy jego wślizg na drugą żółtą kartkę był faktycznie na żółtą kartkę, ale w takim momencie w polu karnym rywala, mając żółtą kartkę i mając chyba gdzieś tam z tyłu głowy, potrafiąc odczytać to, że sędzia jest na ciebie ciut cięty chyba, no naprawdę, no, wykonać tam wślizg to bardzo nieodpowiedzialne i nie było to nic, czego byśmy się po Dembele nie mogli spodziewać. A wydaje mi się, że poza tym grał całkiem znośne spotkanie, był obecny. W pierwszej połowie zrobił z Kima marmoladę i był naprawdę bliski strzelenia bramki, no ale cóż, ocenia się całość występu jednak u piłkarzy i tutaj Dembele należy zdecydowanie karcić. I taki był to mecz. Nie było to nie wiadomo jak ekscytujące spotkanie. Było to spotkanie z raptem jednym golem, ale był to bardzo, ale to bardzo ważny, w tym negatywnym tego słowa znaczeniu, mecz dla Luisa Enrique i P S G. Łatwy terminarz to im nie został do końca fazy ligowej Ligi Mistrzów, a pozycja w tabeli jest jaka jest. Dajcie znać w komentarzach, czy uważacie, że Lucho i jego podopieczni no, umkną spod topora i uda im się, waszym zdaniem, awansować do fazy pucharowej Ligi Mistrzów.